Witajcie bardzo serdecznie. Będę dziś zbierał kolejną porcję ziemniaków na obiad. Ziemniaków z własnej uprawy, wczesnych, bardzo wczesnych ziemniaków w uprawie pod słomą. O doświadczeniu tej uprawy pod słomą dzisiaj chciałbym Wam kilka słów powiedzieć. Na swoim zagonie uprawiam ziemniaki odmiany Denar. To bardzo wczesna odmiana ziemniaka o takim jasno-kremowym miąższu, odporna na warunki klimatyczne, to znaczy na suche i mało wymagająca wobec gleby, wobec nawożenia. W sam raz na mój zagon, do mojego ogrodu. Zagon jesienią nawiozłem kompostem, grubą, solidną dawką kompostu i to było tyle tego nawożenia jesiennego. Wiosną ziemniaki, tę odmianę Denar kupiłem na Allegro w internecie. Sprawdzałem dzisiaj, 1 lutego doszło do transakcji, w połowie lutego one do mnie przyszły i od tego czasu, od tej połowy lutego aż do 22 kwietnia, gdy trafiły na zagon, pędziłem najpierw w mieszkaniu, a potem w szklarni. Pędziłem, czyli wystawiłem te sadzeniaki na światło w temperaturze, która nie spadała poniżej 0 stopni i narastały młode, zdrowe, takie ciemnozielone kiełki. Te kiełki pomogły mi, żeby mieć wcześniejsze zbiory, wczesną uprawę ziemniaka. Tak jak już powiedziałem, 22 kwietnia posadziłem, czyli położyłem po prostu na ziemi te ziemniaki i okryłem grubą warstwą słomy. Była to mniej więcej 30-40 centymetrowa warstwa słomy. Słomę też kupiłem w internecie. Przyjechał kurier, przywiózł dwie kostki słomy i ta słoma trafiła tutaj na te ziemniaki. I tyle tej opieki mojej z ziemniakami przez ten czas było. Tak gruba warstwa słomy powoduje, że nie rosną w ogóle tutaj chwasty, a wilgoć bardzo dobrze się utrzymuje i nie ma potrzeby podlewania takich ziemniaków, nie ma potrzeby jakiejś szczególnej pielęgnacji tych ziemniaków. Gruba warstwa słomy hamuje chwasty i przede wszystkim powoduje, że woda nie odparowuje z gleby i jest cały czas wilgotna. Nać ziemniaków jeszcze, zobaczcie, całkiem zdrowa. Nie ma żadnych chorób, niektóra już powoli przysycha, zanika, ale ta nać jest zdrowa. Nie zbieram od razu całego zagonu, nie ma potrzeby robienia wykopków ziemniaków. O, po prostu kiedy przychodzi mi chęć na to, żeby na obiad mieć własne ziemniaki, pyszne, smaczniutkie ziemniaczki, czy to gotowane, czy to pieczone, po prostu przekładam trochę słomy nieco dalej. Tutaj pod spodem jest bardzo, bardzo wilgotna słoma, a ziemniaki leżą na wierzchu. Nie są zakopane, nie są jakoś trudno dostępne, bo nie były też obsypywane w ciągu sezonu. I nie musiałem obsypywać tych ziemniaków, kopczykować w jakiś sposób, bo ten kopczyk robiła słoma. I zbieram ziemniaki, o, za daleko, dosyć płytko są, ładne, bardzo ładne ziemniaczki. I z jednego krzaczka na obiad dla dwóch osób spokojnie wystarczy. Jak już zbiorę ziemniaki, a jak widzicie, jeden rządek prawie dobiega końca, no 3/4 już zostało zebrane na obiady, to będę tutaj wysiewał zgodnie z moim terminarzem warzywnika, z moim planem na warzywnik na ten rok, będę wysiewał tutaj warzywa korzeniowe. Będę wysiewał tutaj rzepę i będę wysiewał taką rzodkiew zimową, czarną murzynkę. Jeszcze przed nami cały sierpień, więc te warzywa korzeniowe spokojnie mogą być poplonami po tych ziemniakach. Ziemia jest dobrze przygotowana, ziemia jest bez chwastów, ziemia będzie dobrze przyjmowała te nasiona warzyw korzeniowych, które będę tutaj uprawiał. A nać i słoma trafią na kompost, bo słomy w tej chwili, czyli tego brązowego materiału na kompost brakuje, no to jak znalazł będzie do mieszania z chwastami, do mieszania z trawą. Ziemniaki własne, Denar, całkiem duże. A to lubisz ziemniaki? Byle nie surowe, nie? Własne ziemniaki świeżo wykopane, ugotowane albo upieczone, albo z grilla. Super smakują. Uprawiam odmiany bardzo wczesne, bo dzięki temu, że one szybko narastają, nie mam zbyt wielkich problemów, a w zasadzie nie mam w ogóle problemów z zarazą ziemniaczaną. Z ziemniaków nie przenosi się zaraza na pomidora, ale trzeba pamiętać, uprawiamy bardzo wczesne odmiany i wczesne odmiany, no i sadzeniaki muszą być ze sprawdzonego źródła, muszą być najlepiej takie z paszportem certyfikowane, żeby były wolne od zarazy ziemniaczanej, bo ta zaraza ziemniaczana często zimuje w bulwach. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę Wam smacznego. Do zobaczenia.